Dzieje się teraz coś pilnego w świecie duchowym. Coś, co Bóg próbował ci już pokazać wiele razy, ale ty byłeś zbyt rozproszony, by to zauważyć. I dziś Bóg błaga cię, abyś tego posłuchał. Nie dlatego, że chce wywierać na ciebie presję, ale dlatego, że wie, jak bardzo cierpiałeś w milczeniu, jak długo próbowałeś być silny na zewnątrz, mimo że w środku wszystko się rozpadało. On widział, kiedy powstrzymywałeś łzy, żeby nikt nie zauważył. Widział, kiedy kładłeś się spać, próbując uwierzyć, że jutro będzie inaczej. Widział, kiedy mówiłeś wszystko w porządku, chociaż dobrze wiedziałeś, że nie jest. I właśnie dlatego teraz mówi z taką pilnością. Jeśli czujesz, że to słowo jest do ciebie, pokaż swoją wiarę, polub ten film i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych przesłań. Bóg wie, że twoje serce jest ciężkie. On widzi noce, które spędzasz bez snu, walcząc z myślami, które nie pozwalają ci zaznać spokoju. Zna każdą cichą bitwę, którą toczysz w samotności, każdy uśmiech, za którym ukrywasz łzy. I dziś Bóg błaga, byś się zatrzymał i posłuchał. Tak, to prawda. Bóg, który podtrzymuje cały wszechświat, który kontroluje każdą gwiazdę na niebie i ma władzę nad wszystkim, teraz błaga o twoją uwagę. Nie dlatego, że On ciebie potrzebuje, ale dlatego, że ty desperacko potrzebujesz usłyszeć, co ma ci do powiedzenia. To nie był przypadek, że kliknąłeś w ten film. Bóg cię tutaj przyprowadził. On przygotował tę chwilę. Gdy miliony innych filmów przewijały się na twoim ekranie, to ręka Najwyższego skierowała cię właśnie tu, bo przesłanie, które zaraz usłyszysz, może zmienić wszystko w twoim życiu. Bóg czuje ból, który ściska twoją pierś. Zna troski, które kradną ci pokój, lęki, które paraliżują twoje kroki i wątpliwości, które każą ci pytać, czy warto jeszcze walczyć. On widzi, kiedy próbujesz być silny, a w środku się rozpadasz. I on woła: dziecko, posłuchaj mnie. Bo to, co Bóg objawi ci w najbliższych minutach, jest odpowiedzią na modlitwy, które wypowiadałeś w rozpaczy. To kierunek, którego tak długo szukałeś. To ulga, o którą błaga twoja dusza. Bóg o tobie nie zapomniał. Nigdy cię nie opuścił. I dziś, właśnie w tej chwili, przerywa milczenie, by mówić bezpośrednio do ciebie. Nie przez mgliste znaki, nie przez niezrozumiałe wiadomości. Dziś Bóg mówi z absolutną jasnością. On zna obietnice, które wydają się spóźnione w twoim życiu. Ten sen, który nosisz w sercu od tak dawna, ale który wydaje się coraz bardziej odległy. Ten cud, o który prosiłeś z wiarą, a który jeszcze nie nadszedł. Te drzwi, w które pukałeś 1000 razy, a one nadal pozostają zamknięte. Bóg wie o wszystkim. Bóg czuje twój ból, gdy patrzysz wokół i widzisz, że wszyscy się rozwijają oprócz ciebie. Widział, jak patrzysz, gdy inni otrzymują błogosławieństwa, o które ty sam prosiłeś.
Zauważa to ukłucie w twoim sercu, gdy wydaje ci się, że Bóg błogosławi wszystkich, tylko nie ciebie. Ale dziś Bóg musi zniszczyć to kłamstwo, które wróg zasiał w twoim umyśle. Niebezpieczne kłamstwa, które podkopują twoją wiarę i kradną twoją przyszłość. Pierwsze kłamstwo mówi, że Bóg cię opuścił, drugie, że zrobiłeś coś tak złego, iż straciłeś swoje błogosławieństwa. Trzecie, że twój czas już minął, że jest za późno. I Bóg błaga, byś przestał w nie wierzyć. Teraz. Wiesz, dlaczego Bóg sprowadził cię tutaj dzisiaj? Bo nadszedł czas, aby objawił prawdę, która zniszczy każde z tych kłamstw. Prawdę o tym, co naprawdę dzieje się za kulisami twojego życia, podczas gdy ty widzisz tylko zewnętrzny obraz walki i opóźnienia. Kiedy myślałeś, że Bóg milczy, On działał. Kiedy sądziłeś, że twoje modlitwy nie zostały wysłuchane, Bóg układał każdą część układanki twojego życia. Kiedy czułeś się ignorowany, Najwyższy przygotowywał coś tak wielkiego, tak potężnego, tak ponad twoje zrozumienie, że gdyby to przyszło wcześniej, nie byłbyś gotów tego przyjąć. Bo Bóg nie daje błogosławieństw, które mogłyby cię zniszczyć. On wie, że gdyby te drzwi otworzyły się wtedy, gdy tego chciałeś, wszedłbyś w miejsce, które nie było dla ciebie. On wie, że gdyby ta osoba pozostała w twoim życiu, byłbyś uwięziony w relacji, która odciągnęłaby cię od twojego celu. On wie, że gdyby pieniądze przyszły w tamtym momencie, nie miałbyś jeszcze dojrzałości, by nimi mądrze zarządzać. Bóg cię chronił. Bóg cię kształtował. Bóg przygotowywał cię, abyś mógł unieść ciężar błogosławieństwa, które dla ciebie zarezerwował. Dzisiaj Bóg mówi, że czas przygotowań dobiegł końca. Czas oczekiwania się skończył. Czas łez minął. Bo to, co nadchodzi, jest tak wielkie, że wynagrodzi każdy dzień walki, każdą noc bólu, każdy moment, w którym chciałeś się poddać. Napisz wierzę, Panie, bo kiedy wpisujesz te słowa w komentarzu, robisz jednocześnie trzy potężne rzeczy. Po pierwsze, łamiesz ducha wątpliwości i niewiary, który próbował sprawić, że zacząłeś kwestionować, czy Bóg naprawdę działa w twoim życiu. Po drugie, aktywujesz swoją wiarę. Bo Biblia mówi, że wiara bez uczynków jest martwa. Pisząc to, czynisz z tego czyn, pokazujesz, że twoja wiara jest żywa, aktywna, działająca. To ruch, który przenosi twoją wiarę z poziomu abstrakcji do rzeczywistości. Po trzecie, tworzysz pamiątkę. Kiedy cud się wydarzy, wrócisz do tego komentarza i powiesz: tu ogłosiłem moją wiarę, a Bóg dotrzymał swojego słowa. Bóg przygotowuje dla ciebie coś tak wielkiego, tak zdumiewającego, tak ponad wszystko, o co prosiłeś lub co sobie wyobrażałeś, że gdy to nadejdzie, padniesz na kolana i zapłaczesz. Nie z żalu, lecz z zachwytu. Spojrzysz wstecz i zrozumiesz każde opóźnienie. Pojmiesz każde nie, które Bóg ci powiedział.
Podziękujesz za każde zamknięte drzwi. Bóg nie odmawiał ci błogosławieństw. On chronił cię przed małymi, by dać ci coś o wiele większego. Cud został już uwolniony. Odpowiedź jest w drodze. Ale istnieje coś, co może to zablokować. Coś, co może jeszcze bardziej opóźnić. Coś, co może sprawić, że stracisz to, co Bóg już przygotował i zapisał twoim imieniem. I to nazywa się wątpliwość. Wątpliwość jest jedynym wrogiem, który może powstrzymać błogosławieństwo Boga przed dotarciem do ciebie. To nie wróg, to nie okoliczności. To nie ludzie wokół ciebie. To twoja własna wątpliwość, twoje własne pytania, twój własny brak wiary mogą zablokować to, co Bóg już zesłał z nieba. Sam Jezus powiedział, nie mógł tam dokonać wielu cudów z powodu ich niewiary. Widzisz? To nie brak mocy Jezusa. To nie brak woli Boga. To wątpliwość ludzi blokowała to, co nadprzyrodzone. A Bóg teraz pyta, czy pozwolisz, by wątpliwość ukradła twoje błogosławieństwo? Bo wróg wie, że twój czas nadszedł. Wróg jest zrozpaczony, bo widzi, co Bóg dla ciebie przygotował. Widzi ogromne błogosławieństwo, które jest tuż przed tobą. I dlatego teraz pracuje bez wytchnienia, by zasiać w twoim umyśle wątpliwości. Czy to naprawdę prawda? Szepcze. Czy Bóg naprawdę zrobi to dla mnie? Pyta. Ile razy już to słyszałeś, a nic się nie stało? Drwi. Ale Bóg mówi, dość słuchania kłamstw wroga. Nadszedł czas, abyś podjął decyzję. Albo wybierzesz, by wierzyć głosowi Boga, albo wybierzesz, by wierzyć kłamstwom wroga. Albo działasz w wierze, albo pozostajesz sparaliżowany przez wątpliwość. Albo przyjmujesz to, co Bóg ma dla ciebie, albo pozwalasz, by wątpliwość zablokowała twoje błogosławieństwo. Napisz: Boże, przyjmuję moje błogosławieństwo teraz. Nie ma znaczenia, że jeszcze niczego nie widzisz. Nie ma znaczenia, że okoliczności wciąż wydają się niemożliwe. Nie ma znaczenia, że twój rozum krzyczy, iż to nie ma sensu. Napisz z wiarą, ogłoś to z wiarą, przyjmij to z wiarą, bo kiedy piszesz te słowa w komentarzu, prorokujesz nad swoim życiem. Ogłaszasz, że błogosławieństwo nie jest już czymś odległym. Wiara zawsze działa w teraźniejszości. Wiara nie mówi, Bóg mnie kiedyś pobłogosławi. Wiara mówi, Bóg błogosławi mnie teraz. Wiara nie czeka, by zobaczyć, żeby uwierzyć. Wiara najpierw wierzy, a potem widzi przejawienie. Wiesz, jaka jest największa różnica między tym, jak ty siebie widzisz, a jak widzi cię Bóg? Ty patrzysz na swoje błędy, swoje potknięcia, swoje słabości. Widzisz kogoś, kto nie zasługuje, kto nie jest wystarczający, kto zawiódł wiele razy.
Nosząc w sobie winę wczorajszego dnia, ciężar przeszłych pomyłek i wstyd po przegranych bitwach. Ale kiedy Bóg patrzy na ciebie, On nie widzi nic z tego. Bóg widzi wybranego syna, oddzielonego, namaszczonego do wielkich rzeczy. Widzi kogoś, kto przeszedł przez dolinę nie po to, by zostać zniszczonym, ale by zostać przeszkolonym. Widzi wojownika, który upadał, ale zawsze się podnosił. Widzi historię zwycięstwa, która się pisze, nawet gdy ty widzisz tylko strony porażki. Bóg patrzy na ciebie i widzi królewskość, widzi autorytet, widzi cel, widzi przeznaczenie, widzi kogoś, kto da świadectwo całemu światu o mocy zmartwychwstania, odnowy i nadprzyrodzonej przemiany. Dzisiaj, w tej właśnie chwili, gdy słuchasz tych słów, coś zostaje uwolnione z tronu Boga prosto do twojego życia. Aniołowie zostają posłani, drzwi zaczynają się otwierać, kajdany pękają, przekleństwa zostają unieważnione. Bóg mówi, że skończył się czas upokorzenia. Skończył się czas, gdy patrzyłeś, jak inni prosperują, a ty tylko walczyłeś o przetrwanie. Skończył się czas bycia deptanym, pogardzanym, ignorowanym, odrzuconym. Skończył się czas łez na poduszce, bezsennych nocy, dni bez nadziei. Ale Bóg potrzebuje, żebyś zrozumiał coś bardzo ważnego. Wiesz, dlaczego ta sama sytuacja wciąż powtarza się w twoim życiu? Dlaczego wydaje się, że robisz dwa kroki naprzód i trzy do tyłu? Dlaczego za każdym razem, gdy coś dobrego ma się wydarzyć, coś nagle przychodzi i niszczy wszystko? Dlaczego wygląda to tak, jakby jakaś niewidzialna siła sabotowała każdą twoją wygraną, każde twoje osiągnięcie, każde błogosławieństwo, które miało nadejść? To nie jest przypadek, to nie brak twojego wysiłku. Toczy się bitwa, której nie widzisz ludzkimi oczami. Istnieje wojna w świecie duchowym o twoje życie, o twoje przeznaczenie, o twój cel. A wróg, ten, który przyszedł, by kraść, zabijać i niszczyć, on doskonale wie, co Bóg zaplanował dla ciebie. I właśnie dlatego jest zdesperowany, robi wszystko, żeby cię powstrzymać przed dojściem tam, gdzie masz dojść. Ale wiesz, jaka jest najskuteczniejsza taktyka wroga? To nie są wielkie tragedie, to nie są oczywiste ataki. Najpotężniejszą bronią wroga jest sprawić, żebyś uwierzył, że bitwa w ogóle nie istnieje. Sprawić, żebyś myślał, że wszystko to tylko twój problem, twoja wina, twoja słabość. On chce, żebyś zrezygnował, zanim jeszcze zaczniesz walczyć. Wróg działa, sadząc w twoim umyśle myśli, które brzmią jak twoje własne, ale nimi nie są. Nie dasz rady. Nie jesteś wystarczająco dobry. Bóg o tobie zapomniał. Już straciłeś za dużo czasu. Jest za późno.
Nic się nie zmieni, te myśli przychodzą, jakby były twoim wewnętrznym głosem. Ale synu, córko, to głos kłamcy, oskarżyciela, złodzieja przeznaczeń. A Bóg mówi dziś, dość wierzenia kłamstwom wroga, bo kiedy wróg mówi porażka, Bóg ogłasza zwycięstwo. Kiedy wróg prorokuje upadek, Pan już zapisał sukces. Kiedy szatan mówi niemożliwe, Najwyższy mówi, że wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Wróg nie atakuje cię bez powodu. On nie traci czasu na ludzi bez znaczenia. Nie marnuje energii na tych, którzy nie stanowią zagrożenia dla Królestwa Ciemności. Fakt, że jesteś atakowany, że przechodzisz przez tyle walk, że tyle rzeczy przychodzi przeciwko tobie, to dowód, że jesteś niebezpieczny dla piekła. Nosisz w sobie coś, czego Królestwo Ciemności się boi. Masz powołanie, masz namaszczenie, masz autorytet, który, gdy zostanie w pełni uwolniony, wyzwoli tysiące ludzi. Będziesz narzędziem Boga do niszczenia dzieł wroga. Będziesz świadczył w tak potężny sposób, że tłumy się nawrócą. I wróg o tym wie. Dlatego próbuje cię zniszczyć, zanim odkryjesz, kim naprawdę jesteś. Ale nadszedł czas, byś się przebudził. Nadszedł czas, byś przestał żyć jak ofiara i zaczął chodzić jak zwycięzca. Nadszedł czas, byś zrozumiał, że bitwa nie jest przeciwko tobie, ona jest o ciebie. Bóg walczy u twojego boku, a jeśli Bóg jest po twojej stronie, któż może być przeciwko tobie? Bóg mówi, że wróg już przegrał. Wojna została wygrana. Zwycięstwo już należy do ciebie. Musisz tylko stanąć w miejscu autorytetu, które Jezus zdobył dla ciebie na krzyżu. A żeby to zrobić, musisz teraz podjąć duchową decyzję wojownika. Musisz publicznie zadeklarować, że rozpoznajesz bitwę, że przyjmujesz zwycięstwo, że stajesz na pozycji zwycięzcy. I Bóg prosi cię, abyś poszedł teraz do komentarzy i napisał: wróg już przegrał, jestem więcej niż zwycięzcą. To wyznanie jest aktem wiary, aktem autorytetu. Moment, w którym używasz mocy imienia Jezusa, by deptać po wężach i skorpionach oraz po całej mocy wroga. Dziś Bóg nie mówi tylko pięknych słów, żeby cię pocieszyć. On nie składa ci pustych obietnic o jakiejś odległej przyszłości. Bóg właśnie teraz przekazuje ci strategię zwycięstwa, którą masz zastosować natychmiast, bo istnieje potężna zasada duchowa, o której wielu zapomina. Natychmiastowe posłuszeństwo uwalnia natychmiastowy cud. Kiedy Bóg daje ci instrukcję i ty ją wypełniasz od razu, bez pytań, bez zwlekania, bez targowania się, Niebo zaczyna działać na Twoją korzyść w sposób nadprzyrodzony. Tak było z Noem, gdy budował arkę. Tak było z Abrahamem, gdy opuścił swoją ziemię. Tak było z uczniami, gdy zarzucili sieci po drugiej stronie łodzi. Posłuszeństwo zawsze poprzedza cud. I teraz Bóg mówi, że jeśli zrobisz to, o co On cię poprosi w ciągu najbliższych 24 godzin, zobaczysz zmiany, które wydawały się niemożliwe. Zmiany szybkie, niespodziewane, nadprzyrodzone. Sprawy, które od lat były zablokowane, nagle się rozwiążą. Drzwi, które były zamknięte, otworzą się. Ludzie, którzy cię ignorowali, sami cię poszukają. Zasoby, których brakowało, pojawią się w odpowiednim czasie. Ale ty musisz zrobić swoją część. Pierwsze, o co Bóg cię prosi, to poświęcić Mu całkowicie najbliższe 24 godziny. To znaczy, że przez te 24 godziny będziesz żył w nieustannej komunii z Nim. Nie tylko w chwilach modlitwy, ale w każdej czynności, w każdej myśli, w każdej decyzji. Kiedy jutro się obudzisz, zanim sięgniesz po telefon, zanim sprawdzisz wiadomości, zanim zrobisz cokolwiek innego, poświęć przynajmniej 15 minut na modlitwę. Nie mechaniczną, niewyuczoną, niereligijną, ale prawdziwą rozmowę, szczerą, pełną serca, pełną prawdy. Opowiedz Bogu o swoich lękach, o niepokoju, o potrzebach, a potem zamilknij i posłuchaj, co On ma ci do powiedzenia. Druga instrukcja dotyczy twoich słów w ciągu tych 24 godzin. Bóg mówi, że musisz czuwać nad każdym słowem, które wypowiadasz. Zero narzekania, zero szemrania, zero mówienia o porażce, braku, niemożliwości. Twoje słowa mają moc twórczą. Mogą budować albo niszczyć twoją przyszłość. Nawet jeśli okoliczności jeszcze się nie zmieniły, masz ogłaszać zwycięstwo. Nawet jeśli sytuacja finansowa nadal jest trudna, masz dziękować za Boże zaopatrzenie. Nawet jeśli problem wciąż istnieje, masz prorokować rozwiązanie. Bo wiara nie czeka, żeby zobaczyć. By uwierzyć, ona wierzy najpierw, a potem widzi manifestację. Trzecia instrukcja, którą Bóg dziś daje, dotyczy przebaczenia. Bo jest ktoś konkretny, komu musisz całkowicie przebaczyć w ciągu najbliższych 24 godzin. Bóg właśnie teraz pokazuje ci twarz tej osoby w twoich myślach. Wiesz, o kim mowa. I dopóki trzymasz w sercu urazę, blokujesz własne błogosławieństwo. Jezus powiedział jasno: jeśli nie przebaczysz, twój Ojciec w niebie również tobie nie przebaczy. A przebaczenie to nie tylko brak złych życzeń wobec tej osoby. To całkowite uwolnienie jej w swoim sercu. To modlitwa o jej błogosławieństwo. To pragnienie dla niej dobra. Czy to trudne?
Własnymi siłami, tak. Ale kiedy zdecydujesz się być posłuszny, Bóg da ci łaskę, by to zrobić. Czwarta instrukcja dotyczy hojności. W ciągu najbliższych 24 godzin Bóg postawi na twojej drodze kogoś, kto potrzebuje pomocy. Może to być ktoś potrzebujący pieniędzy, jedzenia, słowa zachęty, przytulenia, albo po prostu obecności kogoś, kto wysłucha. I Bóg mówi: bądź moją wyciągniętą ręką dla tej osoby, bo istnieje duchowe prawo, którego nic nie może złamać. Zbierasz to, co siejesz. Jeśli chcesz otrzymać miłosierdzie, bądź miłosierny. Jeśli chcesz błogosławieństwa, bądź błogosławieństwem. Jeśli chcesz, by Bóg otworzył dla ciebie drzwi, otwieraj drzwi dla innych. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych słów od Boga. A jeśli chcesz jeszcze mocniej wesprzeć tę misję niesienia światła, kliknij przycisk Dziękuję bardzo, tutaj poniżej. Twoje wsparcie pomaga nam dalej nieść nadzieję tym, którzy jej najbardziej potrzebują. A zanim odejdziesz, obejrzyj następne wideo, które właśnie pojawia się na ekranie.